19. przystanek Woodstock, razem ze mną przedstawiciele zespołu Big Cyc, witam was panowie. No słuchajcie, znajdujemy się w Nysce, czy wy macie jakieś wspomnienia związane z marką tego samochodu, jakieś anegdoty?
Oczywiście wielokrotnie wchodziliśmy tymi drzwiami i zaczaskiwane były te drzwi tamte, a tutaj była taka ścianka z kratkami
I pomagano nam wejść, bo mieliśmy kajdanki na rękach.
i nie można było wyjść od wewnątrz, to było, bo nie było klamek, także wypuszczał nas dopiero kierowca, który wychodził i prosto do komisariatu wychodziliśmy.
Ja w jednej takiej nysce nawet miałem bezpłatny masaż przy pomocy długich gumowych przedmiotów. Zresztą to były nyski bardzo podobne do tych, tylko nie było tak miękkich siedzeń
Właśnie chciałem się spytać, czy warunki były podobne tutaj, komfortowe jak tutaj?
No nie było na pewno, na pewno nie było lodówki, za to był stojak z gumowymi, natomiast był stojak z gumowymi pałami.
i nie było zimnych napojów.
Przyrządu do masażu.
Tak, przyrządy do masażu. Poza tym, słuchaj, były... no, to towarzystwo nie było ciekawe, wiesz? Zwykle było to towarzystwo jakieś takie, na przykład zwracali się...
Nie potrafiące się bawić, podejrzewam.
Nie, nie, nie.
Tak, nie, zwracali się do siebie na przykład panie poruczniku, <laughs> albo towarzyszu sierżancie, wiesz.
Bez poczucia humoru, bez poczucia humoru.
A to dowcipnij się, no. Słuchajcie, to 100 lat, które dzisiaj słyszeliście na 25-lecie zespołu, to było najgłośniejsze 100 lat, jakie słyszeliście?
No tak, no kilkaset tysięcy gardeł zaśpiewało nam stole, to jest naprawdę wspaniała sprawa, nie da się tego opowiedzieć, nie da się tego opisać. To naprawdę daje, to trzeba przeżyć, to naprawdę daje sens trwaniu, czy komponowaniu, czy działaniu w takim zespole jak nasz, kiedy 100 tysięcy czy 150 tysięcy ludzi śpiewa twoje piosenki, to jest coś niesamowitego.
To trzeba przeżyć.
To jest jakby finał, czy kolejny punkt obchodów 25-lecia zespołu Big Cyc. Następnie czekają nas jeszcze koncerty w Stanach Zjednoczonych, dużo koncertów plenerowych, ale tutaj był ten punkt kulminacyjny, gdzie naprawdę było rewelacyjnie, cudownie i świetnie.
A słuchajcie, jak myślicie, co takiego ma przystanek Woodstock, że z roku na rok przyciąga te setki tysięcy młodych ludzi tutaj do Kostrzyna?
Myślę, że to jest kwestia pewnej identyfikacji z wspólnotą, która tu przyjeżdża. Przyjeżdża się to oczywiście dla zespołów. Zespoły są istotne i ważne i muzyka jest ważną częścią tego festiwalu, ale myślę, że ludzie przyjeżdżają także dla siebie, żeby spotkać przyjaciół, żeby spotkać podobnych sobie, żeby właśnie zidentyfikować się z ludźmi z całego kraju, żeby się może nawet policzyć, że tylu nas jest. Po prostu ci ludzie, i to widać cały czas, czy przy takim, czy przy innym zespole, że oni po prostu dobrze się czują ze sobą. I to ważne, bo dzisiaj filozofowie określają to mianem samotności w tłumie, jak wyobcowania, wiele osób jest, nie ma kontaktu z rzeczywistością. Niby pracujemy razem, niby siedzimy razem w jakichś blokowiskach, ale nic o sobie nie wiemy. Tutaj te wszystkie bariery pękają, te wszystkie blokady lodowe, międzyludzkie pękają, bo rządzi spontaniczność, zabawa i rock'n'roll.
A słuchajcie, jeszcze wracając do zespołu Big Cyc, tak na przestrzeni tych 25 lat, ponieważ no wasz zespół zawsze był kojarzony z różnego typu skandalami, z prześpiewaniem aktualnej rzeczywistości, czy z biegiem tych lat te skandale, ten humor było coraz ciężej wywoływać, tych tematów było coraz mniej, czy też więcej do wyśpiewania?
Nie, tych tematów jest cały czas pod dostatkiem, bo jak oglądamy telewizję, oglądamy kanały z wiadomościami, to widzimy, że tych absurdalnych informacji jest tak wiele, że właściwie codziennie można byłoby pisać piosenkę, a co tydzień wydawać płytę, tylko trzeba wychwycić te elementy naszego życia, które są charakterystyczne dla danego okresu i my też jesteśmy takimi komentatorami rzeczywistości, ale dotyczące to jest danego okresu, kiedy powstawała piosenka, lat, w których pracowaliśmy i tak dalej. Natomiast szokowanie już może teraz jest, wiesz, to szokowanie jest na porządku dziennym i my mamy troszeczkę inną stylistykę tego szokowania.
Myśmy szokowali w czasach, kiedy Nikt tego nie robił. Teraz to jest jakby właśnie głównym nurtem. Ja pamiętam, że kiedyś jak robiliśmy Lala Mido, to starzy operatorzy kamer mówili, że to jest program, który muszą wiadra podstawiać pod ekrany telewizorów, bo im się obraz wylewa. A teraz zwróć uwagę, robią to wszyscy nawet w poważnych programach informacyjnych. Prezenterzy muszą opowiadać jakieś dowcipy, zrobić głupią minę.
Nawet pan od pogody opowiada dowcipy i szokuje.
Facet, który zapowiada pogodę, nie może powiedzieć normalnie, słuchajcie, jutro będzie padać albo będzie słońce, tylko
Musi tańczyć, musi tańczyć, musi tańczyć.
Zrobić w jakiś szokujący sposób, nie?
wycina chałupce.
Bo nikt tego nie obejrzy, nie?
Nie, to jest właśnie to jest dramat.
Tak, tak.
Ale to słuchajcie, powiedzcie mi, gdzie w tym całej otoczce tego skandalu teraz, tego właśnie, że pan od pogody nawet musi tańczyć, gdzie znaleźć miejsce na muzykę?
No trzeba robić swoje po prostu. Ja uważam, że jeżeli się robi swoje, ma się wiernych fanów, to zawsze to gdzieś tam wraca i ludzie chcą do tego wracać, do naszej poetyki, naszej stylistyki tekstowej i tych fanów, zauważ, że utrzymaliśmy przez 25 lat. Z niektórych wykonawców się wyrasta, a nasi fani mają teraz 40-45 lat i cały czas przy nas trwają. Jak widać, świetnie się bawią na koncertach.
Dobra, panowie, dziękuję wam bardzo, bo już nas poganiają, także dzięki wielkie, życzę kolejnych 25, 50, w każdym razie jak najdłużej na scenie, dzięki.
Dzięki.
Siemasz, mamo, pozdrawiam.
Jestem cały i zdrowy!
Berlin Zachodni, Berlin Zachodni, już moi Polak co drugi chodzi. Za każdym rogiem czai się Turek, sprzedasz mu wszystko, tylko nie skórę. Berlin Zachodni, Berlin Zachodni, już moi Polak co drugi chodzi. Za każdym rogiem czai się Turek, sprzedasz mu wszystko, tylko nie skórę. Nasza bieda nas rozgrzesza, polski handel rzeka, rzeka. Jedzie pociąg, koła pocą, parowóz i baby się pocą. Przemyty, czyli pszenicy, czyli orkiestra granicy. Przemyty, czyli pszenicy, czyli orkiestra granicy. Berlin Zachodni, Berlin Zachodni, już stoi Polak co drugi chodzi. Za każdym rogiem czai się Turek, sprzedasz mu wszystko, tylko nie skórę. Berlin Zachodni, Berlin Zachodni, już stoi Polak co drugi chodzi. Za każdym rogiem czai się Turek, sprzedasz mu wszystko, tylko nie skórę.